Witam serdecznie. Detektyw Prawdy T V. Serwis informacyjny chrześcijan biblijnych. Wielka chwała i sława Jezusowi Chrystusowi i tylko Jemu. Szanowni bracia i siostry, oczywiście jak zawsze przy tego typu informacjach zastrzegam, że nie chcę nikogo straszyć i nie jestem żadnym prorokiem i jedynie łączę fakty, relacjonuję wiadomości. Oto pierwszy news. Nowy Jork zaczyna przygotowywać ludność do ataku nuklearnego. Biuro do Spraw Zarządzania Kryzysowego w Nowym Jorku opublikowało film pod tytułem Szkolenie dla Nowojorczyków. Co zrobić, gdy uderzy bomba jądrowa? No słuchajcie, tego typu materiały, zwłaszcza w takim okresie czasu, nie mogą przejść bez echa. Nie są jakimś standardowym szkoleniem. Coś knują. No i właśnie Amerykanie sami uważają, że wypuścili ten film, ponieważ politycy doskonale wiedzą, co nadchodzi, ponieważ to rząd zamierza to spowodować. Jak? No, trudno, trudno nie oczekiwać innego biegu wydarzeń, jak ten, który właśnie jest oczekiwany. Popychają Rosję tak daleko sankcjami gospodarczymi na Ukrainę, że Rosjanie nie będą mieli innego wyboru, jak tylko przeprowadzić pełny atak nuklearny. Ponieważ to, co robią no, Stany, właśnie, ja nie wiem właściwie jak nazywać, powiedzmy ta kasta skupiona wokół, wokół tego, tej, tej siły militarnej trójkąta masońskiego, no bo wiemy, że światem rządzi masoński trójkąt. Stany Zjednoczone jako ten ośrodek militarny, który jest żandarmem światowym, City of London, czyli świat finansów, który ma miejsce, który ma, ma siedzibę w Anglii, i Centrum Ogłupiania Religijnego, czyli Watykan, prawda? No więc popychają Rosję tak daleko sankcjami gospodarczymi, że Rosjanie nie będą mieli innego wyboru, jak tylko właśnie przeprowadzić pełny atak nuklearny, ponieważ to, co robią te, te masońskie zbiry, jest teraz egzystencjalnym zagrożeniem dla Rosji. Oczywiście jest to chazarsko-masoński teatr.
ale nie pozbawiony logiki. Albowiem w dwa tysiące trzynastym roku Amerykanie dotarli do polityków na Ukrainie, zauroczyli chwilowo ówczesnego prezydenta Wiktora Janukowycza obietnicami bogactw i bogactwa dla całej Ukrainy, jeśli wyjdą tylko ze strefy wpływów Rosji i dołączą do strefy wpływów Europy i Stanów Zjednoczonych. Janukowicz odmówił. Dlaczego ja uważam, że jest to teatr, ale nie pozbawiony logiki? Ano dlatego, że pomimo iż wszystko jest odgórnie ustalane, to jednak są grupy wpływów. Są oligarchowie w Rosji i są oligarchowie w tej korporacji Stanów Zjednoczonych, prawda? Tak więc Stany Zjednoczone i Europa zaczęły przelewać pieniądze na Ukrainę, tam w tych latach trzynaście czternaście, aby podżegać i ułatwiać gwałtowne protesty, zamieszki w każdym mieście. I, i w ciągu roku, w, w dwa tysiące czternastym roku, buntownicy spalili budynki rządowe. Snajperzy strzelali do ludzi po obu stronach, aby rozgorzała przemoc. Było tak źle, że Janukowicz musiał uciekać z kraju, a ukraiński rząd upadł. No właśnie, tam gdzie się pojawiają Stany Zjednoczone, dochodzi do, do masakry. Naj, największym, największym mm, inicjatorem wojen są właśnie Stany Zjednoczone. Ci, którzy są postrzegani, albo raczej może inaczej, kraj, wokół którego jest budowana otoczka sprawiedliwości, a tak naprawdę są to naj, najwięksi podżegacze wojenni na całym świecie. Dlaczego Zachód obalił rząd Ukrainy wówczas? Ponieważ Ukraina y, potrzebna jest y, w NATO, aby umieścić tam amerykańską obronę przeciwrakietową na, tery- na terytorium Ukrainy, y, które y, na terytorium Ukrainy, gdzie pociski y, dotarłyby do Moskwy w czasie tylko y, mniej więcej pięciu minut. I poza tym w tej sytuacji można szantażować Rosję. No i do listopada zeszłego roku NATO przez osiem lat szkoliło ukraińską armię dzięki marionetkowemu rządowi na Zachodzie. Ukraińcy zgromadzili również około osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy na granicy wschodnich tych obwodów Ługańska i Doniecka. Ja relacjonowałem to rok temu i wtedy właśnie obstawiałem, że, że będzie wojna, ale ona się odłożyła gdzieś mniej więcej o rok i jednak wybuchła Tak samo, tak jak teraz obstawiałem, że w maju, czerwcu będzie wojna światowa i znowuż pomyliłem się prawdopodobnie o mniej więcej kilka miesięcy, ale do, do tej wojny światowej jeszcze wrócę, bo ona tutaj będzie jakby w centrum te, tego filmu. Tak więc Rosja wiedziała, że Ukraina przygotowuje swoje wojsko i swoją ziemię do konfrontacji, bo no, nie ukrywajmy, że <laughs> Rosja też ma wywiad, Rosja też ma swoje interesy i nie pozostało jej nic innego, jak uderzyć jako pierwszej. Ja tutaj nie bronię ani Rosji, ani Stanów Zjednoczonych. Tutaj nie ma dobrych i złych. Nie ma. Jeżeli ktoś wam mówi, że Rosja jest dobra, no to po prostu albo jest zwiedziony, albo jest agentem. Nie ma innej opcji. Tak więc dwudziestego czwartego lutego, jak wiemy, wszystko się rozpoczęło. Data nie pozostaje bez znaczenia, dlatego że dwadzieścia cztery, czyli odwrócone czterdzieści dwa, jest jednym z numerów masońskich, okultystycznych, o czym nagrywałem film. I teraz tak, Stany Zjednoczone, Unia Europejska, no i w tym, a jakże Polska taka wychodząca przed szereg, zresztą Polska, Polski nie ma już dawno, Polski nie ma od czterdziestego piątego roku, my przegraliśmy wojnę. Przegraliśmy wojnę i żyjemy, żeby, żyjemy pod okupacją chazarską i trzeba sobie to jasno powiedzieć. Każdy nauczyciel historii powinien to dobrze wiedzieć i uczyć o tym dzieci, ale niestety albo się boją, albo o tym nie wiedzą, ponieważ yy, są zaprogramowani. Można dużo mówić o systemie edukacji, ale ja teraz o tym nie chcę, nie chcę się rozgadywać. Także Polska wyszła przed szereg również przed Stany Zjednoczone i Unię Europejską, no bo wiadomo, Polaków można rzucić jak mięso armatnie, w razie czego i prawdopodobnie tak będzie zresztą. No i zamiast wycofać się, żeby był spokój, pokój i ekonomia była naprawiana po, po tym, co, co spartaczyli podczas planowanej demonii, no to nałożyli na Rosję sankcje. Polska była jednym z pierwszych krajów, które nałożyły sankcje. A jakże? No bo po co się godzić po chrześcijańsku w nie swojej wojnie? Jak można przecież dowalić wrogowi, który tak naprawdę nie jest naszym wrogiem. Generalnie Rosji też nie ma, dlatego że tam jest dzicz chazarska, tak jak, tak jak i w każdym innym kraju. Jak i, a nie będę się roz, też <laughs> tutaj rozwodził. No i jak, jak uczyniono z tymi sankcjami. Oczywiście dzięki hazarskiemu teatrowi, w którym główną rolę grał bohater wojenny Zełenski, stale występujący w zielonej koszulce, spowodowano, że ludzie, którzy poddali się bożkowi telewizora, uwierzyli w ten, ten, ten przekaz telewizyjny, czy raczej w to, w to szambo, główny nurt, główny nurt szamba. I bo inaczej się tego nie da nazwać, słuchajcie, tam są same kłamstwa i dziwię się niektórym ludziom, że, że jeszcze nie widzą tych kłamstw, albo po prostu już nie wypada im zmienić pracy może. I dzięki tym, dzięki tym kłamcom i kłamstwom udało im się przekonać społeczność nie tylko Polaków, ale też i świata, że Zełenski jest tym dobrym, Stany Zjednoczone są tym, tym dobrym żandarmem, a Rosja to ci źli. Jednak filmy z działań wojennych pokazały całkowicie coś innego. Nie wiem, ja chyba nie mogę tutaj mówić na YouTube, ponieważ jest, jest cenzura, co się działo, ale dobrze wiecie, co robili nasi sąsiedzi Rosjanom, prawda? Także autoryzowano, autoryzowano te wszystkie niecne działania przez wykreowanie Zełenskiego jako, jako bohatera narodowego i dzięki, dzięki temu można było społeczność świata i, i Polaków oszukać. Gdyby to nie miało miejsca, to na dziko byśmy tak nie przyjęli sąsiadów. Przecież i tak wyjechali stamtąd bogaci ludzie, a biedni pozostali. Widzimy dobrze, jakie samochody jeżdżą. To nie są samochody za dwadzieścia tysięcy, jakieś czy piętnaście tysięcy, tak jak ma u nas klasa średnia, tylko są samochody za sto dwieście tysięcy. Suwy i to czasami zdarzają się nawet Porszaki, prawda? Co dalej? No właśnie. W wielu filmach pokazano, jak Nowy Jork tonie, a Statua Wolności upada. Pytanie, kto tego dokona? Kto tego dokona? Czy ta sama grupa, która rozwaliła dwie wieże jedenastego września?
Powiem wam, że ciężko ocenić, czy to będzie literalny atak Rosji, czy, czy po prostu to będzie fałszywa flaga. Bo mogą to y, zrobić na dwa sposoby. Albo y, Rosja faktycznie y, zaatakuje y, Stany Zjednoczone, albo dokonają aktu fałszywej flagi, wyprzedzą po prostu działania Rosji. No i popatrzcie, teraz jest, nie wiem czy wiecie, pewnie część z was wie, no bo wiadomo, nie jestem odosobniony w szukaniu informacji, ale kurs dolara zrównał się wczoraj chyba i przedwczoraj z kursem euro. A kurs dolara względem złotówki jest naj, najwyższy od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Nie znam się na ekonomii zbyt dobrze, jakieś tam podstawy znam, oczywiście nie, nie te lewicowe, ale wydaje mi się, że wartość dolara teraz jest pompowana sztucznie po to, żeby po takim ataku nuklearnym spadła do, do wartości minimalnych. Przecież im zależy na wprowadzeniu pieniądza elektronicznego, jednej światowej waluty. Być może najpierw będą waluty narodowe elektroniczne, a później dopiero jedna światowa, ale tak czy owak zależy im na wprowadzeniu elektronicznej waluty. No więc ciężko, podsumowując, ciężko to ocenić, czy Rosja zaatakuje pierwsza, czy, czy um, będzie jakaś tam fałszywa flaga. Różne krążą hipotezy. Ja pamiętam, to mówiłem wam o tym i pisałem, i wy też może otarliście się gdzieś o to, że mm, mogą zostać aktywowane podziemne bomby na terenie Polski Wschodniej po to, żeby postraszyć ludzi wojną nuklearną i żeby przejąć ich własność, żeby ludzie uciekali z tych, z tych regionów wschodnich na zachód. No wszystko trzeba brać pod uwagę. No teraz teorie spiskowe jak nigdy nabrały znaczenia. I ja wiem, że część osób zajmujących się tymi teoriami spiskowymi robi to dla wyświetleń, część robi to, ponieważ szuka prawdy i obie grupy, obu, obu grupom zdarza się czasem pomylić, prawda, w czymś, w tym i mnie czasami. No bo my szukamy prawdy. Ja mam w nazwie bloga detektyw prawdy, czyli taki odkrywacz prawdy, a nie ostatnia prawda kropka p l albo jedyna prawda kropka p l, tak? Natomiast summa summarum, prawda i badanie, szukanie tej prawdy poprzez teorie spiskowe jak nigdy nabrało znaczenia.
Dlatego, że ludzie już nie wierzą, nie wierzą tym, którzy powinni świecić przykładem, tym, którym zaufali. Ci, którzy zaufali podczas planowanej demonii yy, władzom, no niestety yy, nawet nie, nie zdążyły się sparzyć może, bo yy, nagle, rozumiecie o co chodzi, nagle dwadzieścia jeden. Nawet się nie zdążyli sparzyć, po prostu nie zdążyli przeanalizować, bo ci, którzy yy, zachorowali i cierpią teraz, zdają sobie sprawę, że ich oszukano. I to też jeszcze nie wszyscy, wiadomo. Ale jest taka grupa, jak wiemy, która zmarła nagle. I oni nawet nie zdążyli się przekonać. Przechodzę do drugiego info. Departament Bezpieczeństwa Krajowego Stanów Zjednoczonych, Administracja Bezpieczeństwa Transportu nakazała wszystkim pracownikom, którzy nie przeszli jeszcze szkolenia Continuity of Government i Devolution, aby zrobili to natychmiast. Program T S A został stworzony w roku dwa tysiące dwunastym i większość pracowników T S A zatrudnionych w trakcie i po roku dwa tysiące dwunastym już przeszła przez ten program, ale jak w przypadku wszystkich nowych programów szkoleniowych, spora liczba istniejących pracowników T S A nie przeszła przez niego, kiedy program się pojawił. Programy szkoleniowe są zupełnie czymś naturalnym w instytucjach państwowych, o ile możemy mówić w obecnych czasach o instytucjach państwowych. Wszak każdy ma N I P, prawda, a więc jest, jest firmą, tak samo jak policja, czy, czy Urząd Prezydenta, premiera. Każdy z tych urzędów ma swój N I P, a Polska jest zarejestrowana na giełdzie papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych. No ale nie będę tego rozwijał. Może, może jakoś to mi mierzi mnie podświadomie i dlatego jakoś <laughs> tak wspominam, bo ciężko się zgodzić jest z, z, z niewolą. No ja się godzę z okupacją, jesteśmy pod okupacją i trudno się mówi. Moim królestwem i wierzących królestwem jest Królestwo Niebieskie, czyli naszym, bo większość moich słuchaczy to ludzie wierzący Słowu Bożemu, nie Kościołowi, nie pastorowi, tylko Słowu Bożemu. Nie księdzu oczywiście, a już tym bardziej papieżowi.
No właśnie, więc, więc yy, są czymś naturalnym zupełnie takie, takie programy szkoleniowe. Yy, I o ile instytucje w U S A są w ogóle państwowe, a nie korporacyjne też. No ale w tym przypadku klauzula pod tytułem natychmiast daje do myślenia wiele. Natychmiast. I teraz najważniejszy news. Słuchajcie, ja y, troszeczkę szukałem, widziałem y, no, na jednym y, Twitterze y, o, o tej informacji. W polskich mediach y, jeszcze, no to jest świeży news, to jest news chyba z wczoraj, a więc, a więc y, ma prawo jeszcze nie być y, w sieci, nie ma, ma, ma prawo nie być w Google. Natomiast y, nie jest to taka jeszcze do końca potwierdzona informacja. Mam nadzieję, że ktoś nie, nie puścił, to znaczy mam nadzieję w tym sensie, że, że no, niedobrze skłamać, tak? Nie, jakby ktoś skłamał. Ja tylko przekazuję to, co z pewnej wiarygodnej strony przeczytałem. Otóż rosyjskie Ministerstwo Obrony Narodowej oświadczyło obywatelom, że jesteśmy na skraju natychmiastowego konfliktu zbrojnego ze Stanami Zjednoczonymi. I to podobno stało się po tym, jak Ukraina użyła dostarczonej przez Stany Zjednoczonych broni HIMARS do ataku rosyjskiej bazy, gdzie co najmniej siedmiu rosyjskich żołnierzy zginęło, a co najmniej czterdziestu zostało rannych. Te liczby podobno szybko rosną i dosyć, dosyć um, um, się, się szybko zmieniają. I, I oprócz rosyjskiego M O N, rosyjskie M S Z wydało również oświadczenie, że Stany Zjednoczone i ich sojusznicy balansują na krawędzi otwartego konfliktu zbrojnego z Moskwą, który byłby jakby nacechowany napięciami nuklearnymi, poinformowała we wtorek rzeczniczka rosyjskiego M S Z Maria Zacharowa. No coraz więcej mówi się o, o, tych, o, o potencjalnym ataku nuklearnym. I co jeszcze? Po sprowokowaniu eskalacji kryzysu ukraińskiego i rozpętaniu gwałtownej hybrydowej konfrontacji z Rosją, Waszyngton i jego sojusznicy niebezpiecznie balansują na krawędzi otwartej konfrontacji militarnej z naszym krajem, co oznacza bezpośredni konflikt zbrojny między mocarstwami nuklearnymi. Konfrontacja byłaby obarczona eskalacją nuklearną. Słuchajcie, ja jeszcze wierzę w to, że oni w zanadrzu mają na przykład y, takiego y, królika gdzieś tam w kapeluszu i tym królikiem może być na przykład jakiś antychryst, który nagle y, pogodzi te wszystkie kraje. Aczkolwiek wydaje mi się, że on musi przyjść podczas wojny, wtedy kiedy ludzie będą żebrać pokoju. To teraz ludzie jeszcze żyją swoim życiem. Ja pisałem to na, blo- na blogu o tym, że Mam mniejszą liczbę wyświetleń teraz, zresztą tak jak przy, przy, przy każdych wakacjach i dobrze, no niech sobie ludzie odpoczywają, niech nabierają sił, aczkolwiek, aczkolwiek ym, ludzie przychodzą do Boga wtedy, kiedy jest trwoga. To jest y, stałe, znane i y, prawdziwe, y, mające y, znaczenie w życiu praktycznym powiedzenie. Jak trwoga, to do Boga. Teraz nikogo nic nie interesuje, mają swoje uciechy, mają swoje mm, przyjemności i po co, po co jest generalnie ludziom Bóg? No niepotrzebny jest, jest niewygodny, jest niewygodny. To tylko jakby coś tam potrzebowali, to nagle tam y, mogą pstryknąć sobie Boże, bo ja bym chciał coś tam. No i tylko tyle. Na tym to polega. Y, szkoda, bo ta plandemia, planowana demonia, była doskonałym czasem na nawrócenie. Ja wiem, że na moim blogu i kanale nawróciło się trochę osób podczas tej planowanej demonii, aczkolwiek myślałem, że tych nawróceń ogólnie w skali masowej, poza włączając moją tutaj misję, będzie, będzie znacznie więcej, że ludzie będą masowo się nawracać. A tak się nie stało. Była to garstka, niezauważalna garstka. I ciekawe, jakby teraz tak przeprowadzić takie, bo przecież we wrześniu były, był spis powszechny, była ta ankieta jakby, ale jakby teraz tak przeprowadzić, gdy jeszcze doszła nam ta wojna, jakieś, jakieś badania socjologiczne, ankietę przeprowadzić na temat wiary. Ciekawe, ile osób dodatkowo uwierzyło w Boga i zaczęło czytać Jego Słowo, zaczęło mieć z Nim relacje po dwudziestym czwartym lutym tego roku. Teraz ostatni news, potwierdzający ten trend, z jakim mam, z jakim mamy do czynienia, o czym mówię od miesięcy. Otóż znany Hazar Henry Kissinger powiedział niedawno, w ostatnich dniach w Fox News, że powinniśmy się spodziewać bezpośredniego konfliktu z Rosją do połowy sierpnia. Popatrzcie, ja mówiłem na początku maja czy pod koniec kwietnia, że wojna światowa wybuchnie albo do połowy maja, ewentualnie na początku sierpnia. I no, również, tak jak z wojną na Ukrainie, przesunęło się to troszeczkę czasowo, tak? Tutaj mówi znany Hazar, szanowany przez masonów mason, <laughs> mówi o tym, dlaczego? Dlaczego? Żeby przygotować ludzi, autoryzować wojnę.
Jak wspomniałem w filmie, kiedy wojna na Ukrainie się rozpoczęła, to był mój pierwszy film, taki emocjonalny. Ludziom należy się ta wojna, gdyż mają gdzieś Boga i Jego prawo. Żyją po swojemu i nie chcą Go kompletnie poznać. A więc w związku z tym, że nie chcą poznać dobrotliwego Boga, to poznają miłość szatana. My, wierzący biblijnie, módlmy się o siebie wzajemnie. Jeśli nie będzie pochwycenia przed wojną, to przyjdzie nam żyć w bardzo ciężkich czasach. Pewna siostra w wierze napisała do mnie, oświadczając, że ludzie, słuchajcie, ludzie mi przesyłają różne spostrzeżenia, sny. Ja, ja staram się to wypośrodkować. Ciężko to ocenić, co jest, co jest natchnione i co jest od Boga, co jest naszą cielesnością, ale no warto rozważyć takie, takie kwestie czasami. Pewna siostra napisała do mnie, oświadczając, że ona i jej znajomi w wierze mniej spożywają pokarmów. Nie z jakichś pobudek jakichś tam religijnych, tylko po prostu tak samoistnie. I ona stwierdziła, że Bóg ją w ten sposób przygotowuje do gorszych czasów. Popatrzcie, jak na przykład ktoś jest rozpasany w jedzeniu i nie potrafi się kontrolować, nie potrafi się ograniczać, no to jemu będzie bardzo ciężko, nawet jeżeli tej wojny nie będzie, bo będzie na pewno no, głód i, i, i inflacja, o ile nie hiperinflacja. Nie wiem, czy ona przesadza, ta siostra, czy jest na tyle uświęcona, nie znam jej za bardzo, ale kto wie, czy to nie jest, to nie jest postawa, którą, którą jej Duch Święty jakby wkomponował. I nawet jeśli wojny nie będzie, co jest możliwe, a w co wątpię, to będzie właśnie szalona inflacja, kolejne obostrzenia i blackout. I o tym wy też wiecie i tutaj chyba nikt nie ma wątpliwości co do tego. Nawet jeśli wojny nie będzie, to z tęsknotą będziemy wspominać wiosnę dwa tysiące dwudziestego, kiedy to się wszystko zaczęło, i zimę dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy powstawały jakby ustawy pro, proodźganiowe i, i przymus. Słuchajcie, musimy być przede wszystkim przygotowani duchowo. Fizycznie oczywiście też, co znaczna część z was robi już, ale bez siły ducha, bez bliskości z Bogiem padniemy. Cztery jeźdźcy już galopują po ziemi i nic ich nie zatrzyma. Jeśli wojna wybuchnie, to zaraz po niej ukaże się Antychryst. To on załatwi ludziom pokój i będzie o wiele bardziej uwielbiany niż ten mm, Zełenski, ten Ten Zełenski po prostu. No. Ja nie jestem zbyt dużym dyplomatą, dlatego nie powinienem się yy, <laughs> wypowiadać yy, na YouTube. Ale co mam na sercu, to mam na, na, na duszy. Dziękuję za wysłuchanie i niech Bóg, Bóg ma nas w swojej opiece, niech Duch Uświęcający nas uświęca, prowadzi, chroni. W imię Jezusa. Amen. Wszystkiego dobrego dla Was. Z Bogiem.